W pierwszej połowie osiemnastego wieku w wyniku konfliktu państw pruskiego i monarchii austriackiej na Śląsku zaczęły się dziać rzeczy zupełnie nowe. Na świat przyszło dwóch wielkich władców w rodzinie Hohenzollernów, Fryderyk drugi, zwany później Wielkim, w rodzinie Habsburgów Maria Teresa. Władcy ci w roku tysiąc siedemset czterdziestym objęli panowanie w swoich państwach i rozpoczęła się pierwsza wojna śląska. Maria Teresa, młoda władczyni, miała wtedy dwadzieścia jeden lat, stanęła w obliczu ewentualnej klęski i utraty ziem śląskich na rzecz Prus. W konsekwencji tak też się stało. Pierwsza wojna śląska zakończyła się sukcesem Prus. Austria straciła znaczną część terytorium Śląska oraz większość śląskich twierdz. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku, po zajęciu terytorium Śląska przez Prusy, dwa państwa duże, znaczące rozpoczęły akcję budowniczo-militarną, aby zabezpieczyć swoje interesy. O ile państwo pruskie, rządzone w tym czasie przez Fryderyka drugiego, zwanego później Wielkim, planowało dalsze podboje na terytorium dzisiejszych Czech, ówczesnych ziem korony świętego Wacława, o tyle Austriacy, którzy na tym kierunku nie przewidywali żadnych ruchów agresywnych, zmuszeni byli do podjęcia akcji budowlanej w celu obrony swojego terytorium. I tak Na Śląsku Fryderyk drugi Wielki rozpoczął akcję rozbudowy twierdz istniejących oraz budowę twierdz nowych. Twierdze te za zadanie miały stanowić przede wszystkim bazę operacyjną, bazę magazynową oraz bazę wytwórczą dla przewidywanych przyszłych podbojów na terenie Czech i Moraw. Austriacy, doskonale wiedząc, że wszczęto w ogromnej skali prace budowlane na terenie Śląska, że budują się nowe twierdze, postanowili przeciwdziałać temu, budując swoje twierdze, które, które także stanowiły bazy operacyjne, ale twierdze te miały głównie znaczenie obronne. I tak na przykład twierdza Nysa, ulubiona twierdza Fryderyka drugiego Wielkiego, po zdobyciu jej w tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym roku, została natychmiast rozbudowywana i w wyniku tej rozbudowy stała się jedną z naprawdę z najpotężniejszych twierdz w tym rejonie Europy. W twierdzach tych stacjonowały garnizony, budowano koszary, robiono różnego rodzaju przedsięwzięcia, które miały na celu ochronę nie tylko samej twierdzy, ale terenów przyległych, a nadto w twierdzach znajdowały się wszelkiego rodzaju magazyny, warsztaty i fabryki. W twierdzy Nysa powstały bardzo dobrze wyposażone warsztaty artyleryjskie. Powstało tutaj nawet, y, swojego rodzaju nowe przedsięwzięcie, albowiem zostało zaprojektowane nowe działo, nowy system działa. Była także fabryka prochu, największa w całych Prusach fabryka prochu, fabryka karabinów, piekarnie, magazyny żywności i to samo było w twierdzach austriackich. Stąd też nie sposób nie przecenić znaczenia budownictwa twierdzowego dla rozwoju państwowości, zarówno pruskiej, jak i austriackiej, a także innych państw. W dniu dzisiejszym, kiedy te twierdze stanowią li tylko i wyłącznie zabytek, zapomina się trochę o znaczeniu tych gigantycznych przedsięwzięć budowlanych, albowiem te przedsięwzięcia owocowały nie tylko bezpieczeństwem militarnym, ale także bezpieczeństwem przeciwpowodziowym. Lwią część terytorium pokrywa kolor niebieski. To właśnie jest system obrony wodnej w postaci fos, jazów, syfonów i różnego rodzaju urządzeń hydrotechnicznych.
Tajemnic wojskowych pilnie strzeżono. U cieśli Ignacego Pabila pochodzącego z Pardubic znaleziono niedoskonałe szkice twierdzy. Jako specjalista był ceniony, albowiem pobierał większe wynagrodzenie niż urzędnicy wyższej rangi. Został oskarżony wraz z żoną, dwoma przyjaciółmi i małżonką jednego z nich o zdradę stanu i w dniu trzeciego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku kat z Jičína Jiří Bondger powiesił go przy obecności wszystkich robotników w miejscu straceń na początku dzisiejszego Parku Masaryka. A ciało jego wisiało na szubienicy aż do dwudziestego pierwszego lutego następnego roku. Ciało zdjął i w nieznanym miejscu pochował Hycel ze Smirzyc. Płaca kata i jego trzech pomocników kosztowała skarb państwa dwadzieścia sześć złotych reńskich. Drodzy Państwo, zaraz będziemy świadkami nietuzinkowego wywiadu. Rozmawiać będziemy z duchem Ignacego Pabila, z duchem cieśli straconego w twierdzy Józefów. Uszanowanie. Jak pan wszedł w posiadanie tajnej mapy?
Jak to nebyla tajná mapa, to byly pracovní plány, které já jsem měl k dispozici. To byla velká nespravedlnost.
Minęło już siedemdziesiąt pięć lat od tego wydarzenia, nawet rosyjskie, nie mówiąc o brytyjskich archiwach, yy, dawno już zostały otwarte. Tajemnica państwowa nie obowiązuje. Proszę nam, proszę nam uchylić rąbka tajemnicy.
Uchylit, uchylit. <laughs> A plány, které já jsem potřeboval na svoji práci, jsem měl u sebe. A oni našli ty plány, které já jsem potřeboval na práci. A odsoudili mě nevinně, nevinně, neprávem. Křivda, velká křivda to byla.
Podobno w pańskich czasach to była dość popularna forma represji, wieszanie zdrajców bądź ludzi podejrzanych o zdradę.
No, věšení bylo oblíbené, velice oblíbené.
V jakém stavu jsou chodby?
V naprostém pořádku.
Jaký je stav u vás?
Celý úsek je ve výborné kvalitě. Žádné nedostatky se nám neprojevily.
Bene.
Podziemne korytarze, w których się znajdujemy, stanowiły tajemniczą i potężną broń twierdzy Józefów. System korytarzy, który łącznie przekraczał czterdzieści kilometrów, zabezpieczał twierdzę nie tylko przed podkopami przeciwnika, ale także umożliwiał wysadzenie każdego kawałka ziemi w promieniu sześciuset metrów od twierdzy. Stąd też utajnienie planów podziemi było niesłychanie ważne i trzeba przyznać, że dopiero po roku tysiąc dziewięćset piątym, kiedy tego typy, tego typu korytarze straciły znaczenie, zaczęto pomalutku, pomalutku odkrywać tajemnice józefowskich podziemi. System obrony podziemnej to labirynt. Labirynt korytarzy mniejszych, większych, a trzeba powiedzieć, że żołnierze, którzy spełniali bojowe zadanie minowania końcowego korytarza, aby wysadzić przeciwnika na przedpolu, musieli się poruszać w całkowitej ciemności. Proch czarny był materiałem wielce niebezpiecznym, a elektrycznych latarek w tym czasie nie było. Nie było nawet latarni, które dobrze by zabezpieczały płomień przed możliwością zapalenia się prochu. Aby żołnierze nie błądzili, zorganizowano system numeracji korytarzy. Przy każdym korytarzu znajdowała się ołowiana tabliczka i z wypukłymi numerami danego korytarza. Minerzy, którzy pracowali w danym odcinku twierdzy, znali te numery i namacawszy je w kompletnej ciemności wiedzieli, w jakim korytarzu się znajdują i w ten sposób nie błądzili po lochach. W tymże miejscu znajdowała się ołowiana tabliczka z numerem danego korytarza. Niestety po pierwszej wojnie światowej większość tych tabliczek, a być może nawet wszystkie, z uwagi na cenny metal, zostały zrabowane i przetopione na inny przedmiot. Spór dwóch sławnych generałów, generała Pellegriniego i generała Harsza, o lokalizację twierdzy na północnych rubieżach mocarstwa austriackiego miał wszelkie cechy osobistego konfliktu. Chodziło tu o współzawodnictwo szkół fortyfikacyjnych.
Vaše císařská milosti, prostudoval jsem podrobně plány generála Harše na opevnění Hradce Králové, ale nemohu s nimi souhlasit, protože
V současné době je tento plán daleko schůdnější než váš. Hradec Králové doplníme pouze několika opevněními a za stávající situace si nemůžeme dovolit výstavbu nové pevnosti.
ve vší úctě, vaše císařská milosti, ale pevnost Hradec Králové je velice daleko od zemských hranic a ponechává volný prostor a nepřítel má mnoho prostoru, kde by rozvinul svou armádu.
Nie wiadomo, jak długo ciągnęłaby się ta sprzeczka między tymi dwoma panami. Przybierało to cechy wręcz osobistego konfliktu między lokalizacją twierdzy w miejscowości Ples i lokalizacją twierdzy w Hradci Králové. Twierdza w Hradci Králové miała pewną wygodę, albowiem już istniały tam wcześniejsze fortyfikacje, które o kilka lat wcześniej projektował właśnie generał Harsch i chciał nawiązać do istniejących elementów fortyfikacji.
Umístil svoji ples, svoji pevnost na výšině, kryté ze severu řekami Metují a Labem. Pevnost je umístěna na výšině. Je opatřena nejmodernějším opevněním podle maršála Vaubana, vybavená podzemními chodbami, minami, krytá rohovou hradbou. Tato pevnost bude schopna odolávat nepříteli celého půl roku.
Já prosazuji pevnost Hradec Králové. Ovšem naše rozhodnutí necháme na mé matce, která ve válkách s Pruskem přišla o Kladsko a značnou část Slezska.
Na budowę twierdzy, późniejszą budowę twierdzy Ples, późniejszy Józefow, przeznaczono kwotę ponad dziesięciu milionów ówczesnych talarów, co stanowiło równowartość stu trzydziestu ton srebra. Stąd też Wysoka Dworska Rada na pewne sugestie cesarzowej wybrała rozwiązanie na tamte czasy znacznie tańsze i zadecydowała o rozbudowie twierdzy Hradec Králové. Ale żeby generałowi Harschowi nie było za bardzo Dumnie z tego powodu wybrano nie Harszów projekt na budowę twierdzy, ale generała Pawłowskiego. Tak skończył się spór o lokalizację, a w kilkanaście lat później podjęto decyzję o budowie nowoczesnej twierdzy koło wsi Ples, którą przemianowano na cześć cesarza Józefa i nazwano Józefowem.
Pánové, dosti již sporů. Je pouze na mě, abych rozhodla o osudu své habsburské monarchie. Svěřené mně z vůle boží i mého otce, blahé paměti, císaře Karla, je pouze jediný muž, odborník, který může rozhodnout vaši válku per, vaši odbornou při. A tím je prezident a hlava dvorské válečné rady maršál Leopold Daun. A ten rozhodl o tom, že se bude stavět pevnost Hradec Králové.
Drodzy Państwo, sprawdziliśmy dokładnie informację o tym, czy twierdza Józefów została zrobiona ze złota. Jednak to zwykła plotka, która wyrosła na anegdocie mówiącej o tym, że podczas inspekcji odbiorowej cesarz Józef drugi zażartował, że inwestycja była tak kosztowna, jakby była zrobiona z cennego żółtego kruszcu.
Pane staviteli, jen zemní práce na této pevnosti stály více jak čtyři miliony zlatých. Více jak dvě stě osob zemřelo vyčerpáním. Celkové náklady přesáhly částku deset a půl milionu zlatých. Použili jste více jak pět set milionů cihel. Uvědomujete si, že tato pevnost měla být nedobytná?
Ale vaše milosti, my jsme pevnost postavili přesně podle plánu. Nic jsme nevynechali, vše jsme postavili, jak má být. Pevnost je ve skvělém stavu. Je schopna odolat každému nepříteli.
Mohu se zeptat, císařská milosti, co to děláte?
Za tu cenu mám dojem, že ta pevnost je stavěna ze zlata, nikoliv z cihel.
Skąd brało się wojsko okresu drugiej połowy osiemnastego wieku? Otóż brało się z rekrutacji. Każde państwo posiadało swoje obwody rekrutacyjne, swoje komisje i młodych chłopców z miast i wsi wcielano do wojska, by po rekruckim przeszkoleniu uczynić z nich żołnierzy. Sytuacja była bardzo ciekawa po zajęciu Śląska przez Prusy, albowiem ludzie zupełnie obcych narodowości, obcego języka służyli zarówno w armii pruskiej, jak i w armii austriackiej. Stawali się żołnierzami na wiele lat, brali udział w różnych bitwach, byli po prostu poddanymi danego króla.
Ty, co to za jedni?
To Czesi. Wdali się w bójkę z austriackim oficerem, musieli uciekać przed werbunkiem.
Tęgo piją młodzi. A o co poszło z tym oficerem?
O dziewczynę jednego z nich. Oficer się do niej zaleciał.
A ten co tam robi?
Pewnie werbuje Prusak jeden. Wojna się szykuje.
W ten sposób, dzięki różnego rodzaju oficerom werbującym, chłopcy z rozmaitych stron świata dostawali się nie tam, gdzie zawsze chcieli. I tak do Nyskiej Twierdzy, do nyskiego garnizonu w wyniku akcji werbunkowej pruskich oficerów w Kotlinie Kłodzkiej dostał się pewien Czech nazwiskiem Nowotny Jiří, którego losy opisane są w słynnej czeskiej powieści pod tytułem Babunia. Zabór Śląska przez Prusy i oderwanie znacznej części terytorium od państwa Habsburgów spowodował komplikacje w życiu wielu ludzi. Rozdzielił terytorium, a jednocześnie z biegiem okoliczności spowodował, iż dzieje niektórych miast spletły się ze sobą. I tak dzieje pewnej pani, Madleny Nowotnej, jej męża, zostały opisane w słynnej czeskiej powieści pod tytułem Babunia autorstwa Bożeny Niemcowej.
Bożena Niemcowa uważana jest za prekursorkę nowej literatury czeskiej. Jej najsłynniejsza powieść, zatytułowana Babiczka, czyli Babunia, odnosi się do burzliwych wydarzeń z czasów wojen austriacko-pruskich. Babunia zawiera sporo wątków autobiograficznych. Dziewczynka o imieniu Barunka to sama Bożena Niemcowa z domu Barbora Nowotna, a tytułowa Babunia, Maria Magdalena Nowotna, to jej babcia. Powieść Babunia jest echem szczęśliwego dzieciństwa pisarki, spędzonego z kochającą babcią i poetyckim obrazem wsi i życia czeskiego ludu.
Bożena Niemcowa, która przez wiele lat mieszkała w twierdzy Józefów, usłyszała opowiadanie Madleny Nowotnej i spisała jej dzieje w książce Babunia. Mąż Madleny Nowotnej, Jiří, wtedy jeszcze jako narzeczony, chcąc uniknąć poboru do armii austriackiej, przeszedł na terytorium pruskie, do Kłodzka, gdzie niestety pod wpływem alkoholu dał się zwerbować pruskim oficerom i zmuszony został do wstąpienia do pruskiego regimentu numer trzydzieści dwa w nyskim garnizonie.
Niech żyje najpotężniejszy władca! Król Fryderyk drugi. Niech żyje! Założę co najpiękniejsze jest nasze. Aj!
Pisz. Ja, niżej podpisany Jiří Nowotny, wstępuję do armii pruskiej na ochotnika. Zobowiązuję się walczyć, a jak przyjdzie o taka potrzeba, umrzeć za króla Fryderyka drugiego. Tak? Dobrze. Za to mam dostać mundur, piwo i chwałę.
Młodym szczęśliwie udało się otrzymać pozwolenie na ślub. Król Fryderyk bardzo lubił wysokich, postawnych żołnierzy, dlatego też Jiří szybko został kapralem. Po jakimś czasie rodzina Nowotnych przeniosła się do Nysy, gdzie nasz bohater stacjonował aż do swojej śmierci. A stało się to, gdy podczas tłumienia powstania w Polsce został ranny, a następnie zmarł na skutek zakażenia krwi. Madlena wraz z czwórką dzieci wróciła do rodziców, do wsi Dobruszki. Madlena opowiada o wielu wydarzeniach historycznych, które miały miejsce podczas jej pobytu w Nysie, o przekazaniu Austriakom generała Lafayette'a, jak też o słynnym spotkaniu na schodach Pałacu Biskupiego w Nysie pomiędzy cesarzem austriackim a królem Prus, gdzie rzekomo omawiano pierwszy rozbiór Polski.
Czym walczono w tym czasie? Walczono karabinami skałkowymi i oto mamy podstawowe uzbrojenie wojska drugiej połowy osiemnastego wieku. Takimi skałkowymi karabinami zdobywano państwa, zabijano setki tysięcy ludzi, aczkolwiek broń wydawałaby się z pozoru prymitywna, była bronią bardzo skuteczną. Artyleria, Bóg wojny, działo trzyfuntowe pruskie. Te działa zdobyły Śląsk na rzecz Fryderyka drugiego. Artyleria zawsze odgrywała bardzo ważną rolę. Był to podstawowy rodzaj broni przy zdobywaniu twierdz. Ale prawdziwą siłę armii stanowiła jednak piechota. Piechota zbierana z chłopów, mieszczan i często gęsto ochotników, którzy nie mając grosza przy duszy wstępowali do różnych armii, aby mieć odzienie na grzbiecie i przysłowiową miskę strawy.
Projekt jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa. Przekraczamy granice.